Dzień dobry kochani, witam Was w czytaniu na siedemnastego marca. I ym, to poniedziałek, a ten dzień przyniesie intensywną energię związaną z Księżycem w Skorpionie, co skłoni do pogłębiania takiej introspekcji i odkrywania ukrytych prawd. Nie tylko o sobie, ale i o innych. Koniunkcja węzła północnego ze Słońcem podkreśli znaczenie rozwoju osobistego i duchowego, zachęcając Was, abyście podążali za swoim przeznaczeniem. To będzie czas transformacji i przełomowych decyzji, gdyż będziecie skłonni do głębokiej analizy swoich celów i wartości. Wykorzystajcie tę moc, energię, aby dokonać pozytywnych zmian w swoim życiu, podążać śmiało ku swoim marzeniom. A teraz karta dla poszczególnych znaków. I dziś zaczynamy od Koziorożca. Dzisiaj zmieniłam nagrywanie z telefonu na komputer z powrotem. Mam wrażenie, że jakoś, nie wiem, tak mi łatwiej. Nie wiem, nie piszecie komentarzy jak lepiej, więc ja zdecydowałam, że na razie na komputer wracam, nie na telefonie. Zdecydowanie mi na komputerze łatwiej tutaj i wyłączyć wszystko, i, i włączyć, kiedy zaczynam. Jakoś mnie to, nie wiem, mniej stresuje, mniej zachodu z tym wszystkim. Dobrze, kochani, co dla koziorożca? Co dla koziorożca? Dla koziorożca as kielichów. As kielichów, kochani, no będziecie w tym dniu fantazjować, marzyć, będziecie czuć miłość, współczucie, będziecie romansować. Kobiety będą bardzo tą kobiecość w sobie pokazywały. Generalnie będziecie bardzo radośni, będziecie żyć w takim zaufaniu nawet do samych siebie, ale też i do innych. Co dla wodnika na siedemnastego marca? Dla wodnika paź denarów. Oj, wypadło mi. Paź denarów. Paź denarów, czyli e, będziecie e, nastawieni na e, przyjemności, będziecie nastawieni na sukcesy, e, ale też uważajcie, bo, bo będziecie się tak naprawdę uczyć tego wszystkiego, e, ale będziecie mieć taką siłę, wytrwałość, e, i dochodzić do tego, czego będziecie chcieć. Co dla ryb? Dla ryb ósemka, ósemka pucharów. Karta odejścia od czegoś, co wam nie służyło bardzo długo i postanowiliście już podjąć swoją decyzję ostateczną, bardzo mądrą i przemyślaną i odejść, zostawić tego, co, to, co wam już nie służy. Być może przyjaźń, być może związek, być może praca, tego nie wiem. Co dla barana? Dla barana mamy siódemkę mieczy. Będziecie, kochani, rozróżnieni, poróżnieni, będziecie, musicie uważać na podstęp, kłótnie, kradzieże, kłamstwa, puste słowa. Uważajcie na to, bo działania w, w ogóle w tym dniu nie, nie przyniosą dla was żadnego rzeczywistego efektu. Więc myślcie logicznie, używajcie logiki, opierajcie się na faktach i na tym, co już wiecie. Co dla byka? Dla byka mamy ósemkę denarów, karta związana z ciężką pracą, która sprawia wam satysfakcję, bo wiecie, że prowadzi do sukcesu. Będziecie pracowici, będziecie e, tą pracę wykonywać sumiennie, cierpliwie i będziecie czekać tak naprawdę na niebawem na zyski, które przyniesie wam ta ciężka praca. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt e, siódemka denarów. Siódemka denarów również jest e, związana z ciężką pracą, ale będziecie e, oczekiwać tak naprawdę i tutaj zale- e, oczekiwać być może za, na nagrodę za ciężką pracę. E, W tym czasie zalecany jest odpoczynek, urlop e, i zaleca się cierpliwość. Macie być cierpliwi w tym dniu, a będzie wam to nagrodzone e, za ciężką pracę. Co dla raka? Co dla raka? Rycerz mieczy. Rycerz mieczy to karta związana z bardzo szybkim myśleniem, takim lekkim, takim będziecie bardzo łatwo podejmować komunikację w tym dniu, będziecie skoncentrowani, będziecie uporządkowywać chaos, będziecie tacy odważni i zdecydowani w tym dniu. Co dla lwa? Dla lwa mamy kartę gwiazdę. Piękna karta związana z nadzieją, optymizmem, szczęśliwą miłością, wyzdrowieniem, zaufaniem od losu.
Będziecie też e, mieć bardzo dobry kontakt ze swoją świadomością i podświadomością. Także wsłuchujcie się w siebie, bo to taka karta. Co dla panny? Co dla panny, drogie panny? Dla Was karta cesarz. Będziecie budzić autorytet, drogie panny. Będziecie odpowiedzialni, odważni, stabilni finansowo. Będziecie dla innych bardzo takim dużym autorytetem i być może będą do Was przychodzić po poradę. Ale to też karta, która mówi o surowości, więc uważajcie na to, żeby nie poszło Wam w tą stronę. Co dla wagi? Dla wagi mamy pazia kielichów. Paź kielichów to karta związana z delikatnością, wrażliwością, z radością. To jest to karta związana z... To może być zaproszenie na imprezę, na jakieś spotkanie, takie spontaniczne, ale bardzo takie z dobrymi intencjami. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona karta piątka pucharów. Kochani, e, kochane Skorpiony, będziecie w tym dniu patrzeć na przeszłość, a niepotrzebnie, bo coś, co już żeście pożegnali, utracili, e, co jest związane oczywiście ze smutkiem i żalem, który e, niestety straty przyniosły, e, nie spowoduje już odbudowania tego. Natomiast czeka was, was coś nowego. E, Te puchary tutaj właśnie, co stoją, to jest oznaka, że nie zauważacie tego, co, co na was już czeka, a czeka was nowy rozdział, także otwórzcie oczy szeroko dookoła siebie. I co dla Strzelca? Na siedemnastego marca. O, dziewiątka mieczy. Dziewiątka mieczy, niestety karta związana z takim em, cierpieniem psychicznym. Jest to karta związana z chęcią uporządkowania chaosu, bo tak naprawdę towarzyszy Wam bolesne doświadczenie, jakiś kryzys, brak wiary w siebie. Być może nadejdą jakieś złe wiadomości, więc uważajcie. No i właściwie, kochani, to tyle. Zrobię jeszcze czytanie od razu na osiemnastego marca. Także serdecznie Was zapraszam, buziaczki i do zobaczenia.